Witam serdecznie w moim nowym cyklu filmów. Jest to wyzwanie, które rzuciła mi Kasia Bernaciak. Dziękuję za to wyzwanie. Polega ono na kręceniu 30 filmów w ciągu 30 dni, po jednym na dzień. Temat przewodni: muzyka. Będę opowiadał o muzyce, o tym, co kocham, o tym, co lubię robić, lubię słuchać, lubię tworzyć. Wiem dużo o muzyce, także na pewno Wam tutaj przedstawię. Postaram się przedstawić jak najwięcej. Również robię to z jednego bardzo ważnego względu. Otwieramy, znaczy włączamy radio, włączamy telewizję, tak? I włączamy kanał muzyczny i praktycznie jesteśmy zasypywani muzyką sprzed ostatnich, powiedzmy, 5-10 lat. I współczesne pokolenie nie wie, nie zna starszych utworów, powiedzmy z lat 70., 80., 60., 50. Po prostu nie znają, tak? Więc ja chciałbym tutaj przybliżyć troszeczkę również temu młodemu pokoleniu trochę tej muzyki takiej starszej, tak? Mam nadzieję, że uda mi się przez 30 dni nagrać 30 interesujących dla Was filmów. Jutro już pierwszy konkretny temat, dzisiaj taki wstęp. Pozdrawiam Was serdecznie. Moje filmy będziecie mogli znaleźć na Facebooku, moje filmy będziecie mogli znaleźć na moim blogu, także również na YouTubie. Także mam nadzieję, że to mi wyjdzie wszystko. Trzymajcie za mnie kciuki. Do zobaczenia.